Witam, witam. Jeszcze słowo komentarza do wydarzenia. Generalnie całe wydarzenie jako zupełnie nowy system rozgrywki bez diamentów i bomb jest bardzo fajnym pomysłem. Trzeba grać je trochę inaczej. Może dlatego właśnie udało nam się być tak wysoko w rankingu jako sojusz, bo dosyć szybko to rozkminiliśmy. Nie planowaliśmy cisnąć top 100, natomiast udało się, a z tego względu, że tak jak mówię, dosyć szybko zrobiliśmy dobre wyniki, natomiast to był bardzo duży minus, bo musieliśmy, przynajmniej część musiała grać wszystkie mapy od nowa, marnować kolejne artefakty, kolejne flaszki, więc to, co zrobiła Zynga w trakcie wydarzenia, uważam za jeden z większych syfów, jaki się w ogóle wydarzył. Dlaczego? Bo tak jak uzasadnili, niektórzy weterani nie radzili sobie z tym eventem. Co ciekawe, duża większość osób, które są w topce, nie grało przez pierwsze 2 dni. Ciekawe czemu? Czekali? Nie szło im? Zgłaszali poprawki? Nie mam pojęcia. No ale jakby niech to już zostanie oddzielnym tematem. Efekt po osłabieniu wydarzenia jest taki, że znowu te same osoby siedzą w topce. Ciekawa sprawa.
Także mieliśmy nie cisnąć, ale widząc po tym, że jesteśmy w okolicach cały czas gdzieś tam 50. miejsca, na początku uznaliśmy, że przyciśniemy. Minimum, które było wyznaczone przed wydarzeniem, to było 1 700 000 punktów. A jedna osoba nie spełniła tego celu, natomiast była dosyć blisko, dzisiaj jeszcze poprawiała. Kilka osób dorzuciło dodatkowe punkty, także gratuluję całej topce, gratuluję całemu sojuszowi świetnych wyników. Mamy top 100 i to jest super. Dla mnie to było jedno z najdroższych wydarzeń, jakie kiedykolwiek zagrałem. Z tego też względu, że musiałem dwa razy grać wszystkie mapy, a później jeszcze je poprawiać. Udało się utrzymać ranking, który miałem dosyć bezpieczny przed zmianą trudności. Więc mogę się cieszyć. Nagrody jako takie. A fajnie by było dostać też dużą kulkę za ranking indywidualny, ale jest jak jest. Fajnie, że przynajmniej wpadł czterogwiazdkowy materiał. Natomiast za pierwszym razem zazwyczaj dociskam ze względu na awatary. Przy następnej odsłonie tego eventu już raczej na top 1000 nie będę cisnął, bo mi się nie będzie chciało. Gdzieś tam niestety niesmak pozostał. Także dajcie znać, jak Wam poszło całe wydarzenie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.